Cześć widzowie. To jest krótki odcineczek. Ja tylko tutaj dodajemy moda na tym odcinku. A szósty już będzie normalny. I tak co 5 odcinków będziemy dodawać moda. Ja wam o tym nie powiedziałem. No w sumie tylko dodajemy moda, nic więcej. Coś się zmieniło z FPS-ami? Nic się nie zmieniło z FPS-ami. Super. Musimy pożyczyć od siebie te... Serio, ja deski nie mam. Nie, tego to mogę skopać i to, bo to jest brzydkie takie. No, oj. O Jezu. No, to jest szybki odcineczek, w miarę taki zmontowany, ale... No, ogólnie dzisiaj wstępu nie ma. Jutro będzie wstęp. No, dzisiaj, jak mówiłem, no, to jest taki szybki odcinek, dobra. Więc dobra. Widzimy się przy losowaniu. Dobra, widzowie, jesteśmy przy kręceniu. Wybieramy trzy rzeczy, więc kurczaki. A, bo testowałem rzeczy. A teraz mi się ten Minecraft włączył. Morfy. Pierwsze są morfy. Drugie zakręcenie. Bo są trzy. Emeraldowe rzeczy. Okej. Morfy, czyli morfy wygrywają. Okej, dobra. Widzowie, widzimy się za chwilę, kiedy wgram moda. Dobrze. Wracam za chwilę. Dobra, widzowie. Jak widzicie, skin mi się usunął, czyli mod się wgrał. Ale nie wiem, jak on działa, bo ja go jeszcze nigdy nie testowałem. Ale no to miał być krótki odcinek, gdzie po prostu wgrywam moda. No i mod się wgrał, chyba. Zobaczymy, jak to działa. Jeszcze, nie wiem, jakiegoś moba zabiję idealnie, bo jest noc. Więc możemy go sobie stestować. A w ogóle jest... O, dobra. Tekstur paków też nie mam jakimś cudem. Ale mody jest. Ale mody jak najbardziej są! O Jezu, creeper, dobra. Nie wiem, zabiję takiego typowego zombiaka.
Nie kumam. Nie kumam, nie wiem, V, C, X, D, coś tam. Może coś będzie w sterowaniu. Przypis pasek szybkiego wyboru. Po co mi to jest? Coś tam. A to ten przycisk? I patrzcie, pyk. I zombie jestem, dobra, fajnie to działa. Okej. Chcę się w siebie zmienić, dobra. Dobra. Czyli modyfikacja działa. Ej, widzowie, będą. Czekajcie, nie, nie. Napiszę to na tabliczce. Dobra. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Jakby coś, nic mu nie mówcie. Dobra? Powiedzcie mu, że wgrałem moda, ale nie mówcie mu o tym, że coś tam, że o tej tabliczce. Po prostu niech Olpek nie patrzy na ten moment i tyle, dobra. Dzięki i siema. Cześć!